A, jestem w więzieniu.
<laughs> Gratuluję.
A no ta, bo wczoraj cię Matiego zastrzeliłem. Chciałem się oddać do więzienia. A mnie zastrzelili.
L. Było uniknąć.
No bardzo. Ja bym innego konia kupił. Idę popolować sobie.
No. To chodź, to pójdziemy oboje.
Ty, a jest coś takiego jak łuk? Czy coś, żeby ołowiu nie mieć w jedzeniu? I wtedy masz zdrowszy ten? Dobra, sorry. Red Dead Redemption mi za mocno wleciało na banie. To nie jest chyba aż tak zrobione, nie? Bo już nie pamiętam.
Nie.
Aha, czemu mnie wywaliło z konia?
Gdzie jesteś?
Koń mi umarł.
Where are...
Poluję na bawoła. Czy tam inną wiewiórkę. Czekaj, to jest bawół czy niedźwiedź? Nie, dobra, to są bawoły akurat. Za 50 dostał. Nie raszuj mnie. Nie! No co, on nie żyje!
No to może wsiąść tego konia.
Jedziemy do kościoła. Ja wiem, co tam będziesz grać. Nie no, ja muszę tego bawoła upolować tam u mnie.
Koledzy, jest git. Podoba wam się mój outfit?
No ja.
Super.
To ty będziesz naszym niewolnikiem.
A mogę okraść coś? Albo zastrzelić kogoś?
Nie.
Strzelcę w łeb. Będzie pożytek dla miasta.
Najpierw ty to lepiej se weź jakieś normalne bronie, a nie podstawową, bo tam nic nie zrobisz nią.
Zrobiłem już to.
Dobra, to idziemy polować na krokodyla.
Ten niedźwiedź.
No dawaj.
Co strzelaj. A dobra, leżę do tego.
Dobra, i nie żyje.
Leży. Mateusz, zbierz te rzeczy z niego.
Ale to był mój pomysł.
No ale nie chcę sprzeda, żeby miał te pieniądze. Jeszcze tam mięso powinno być.
Jeszcze może ziomków sprzeda, co?
Mateusz, sprzedasz nasz? Sprzedasz nas?
A ile kosztujecie?
Nie wiem. Nas nie, do siebie można.
25 zł PaySafe Card.
Zbyt tanio, bo jeszcze nerki, serce, inne narządy.
Tutaj, tutaj. No, ale nas nie można kupić. Znaczy Mateusz można, bo ma pewne charakterystyki.
Co? No jak on przepłynął?
No.
Dobra, to jedziemy na krokodyla. Nie strzelę do tych bawołów, bo przysięgam, zwiążę cię i utopię cię w rzece. Jak się złapę tej liny? Ała. Nie, krokodyl.
Bombardilo krokodyl.
No mnie co? Ile on ma HP?
Zabił mnie.
Wszyscy nie żyją.
No zajebał się.
<laughs> Wstawaj.
Debil. Debil.
<laughs>
Mateusz, jesteś martwy.
Jak trudno.
A więc wybrałeś śmierć.
Powodzenia.
No boi się mnie. Jak chuj zrobisz. Chyba mam matole jeba. Kurwa, zrobi mi coś, zrobi mi coś. A, zabiję go.
Weź się zwiąż Mateusza.
No, friendly fire jest. Nie mogę, friendly fire jest. A weź włącz.
Dobra, spoko.
No dalej jest.
No to ale musisz PvP odpalić, debilu. Friendly to zmienić nawet.
Nie, bo mnie zawiążecie i mnie do rzeki wrzucicie.
Jaki problem w tym widzisz?
Sraki spierdol. Chuja se zwiąż, jak nie masz się czym bawić. Pociąg, ja chcę go ukraść.
Da się.
Mateusz, mógłbyś. Przecież on już ukradł go wczoraj.
<laughs> No tak. Tylko nie mógł uciec. <laughs> Uwalili mu koleso.
Dobra, jak zejść po tej linie?
Musisz nie biegnąć, wchodzisz w drabinę do...
Nie biegłem.
Wchodzisz w drabinę do końca.
That's what she said.
Nie, nie będę cię wyzywał. Co kupiłeś, szanowny kolego?
Może takiej jednej koleżance od nas z klasy kupić mózg na przykład. Może by się przydał.
No właśnie nie da się.
Nie da się.
Albo sprzedaj jeden chromosom, albo kup.
Filip, to i tak nie dało.
Ale to by nic nie dało i tak, on miał, to by nic nie dało, nawet jakbym wygrał, nie dałoby nic.
Na jaki Legolas mnie goni.
Co? A.
No Mati! <laughs> Podoba mi się takie... A, Mateusz.
Niewolnik do pracy. Już.
Ej, ale ten odcinek będzie słaby, to nic się nie dzieje, nikt nie przeklina.
Bo jest kurwa jebana 24.
Prawie.
No a co ty chcesz?
Dobra, tam nie usraj się. Content chcę.
Masz problem. To ja tu pilnuję Mateusza, żeby kopał mi.
Ty zawsze kurwa drzesz mordę, więc.
No tak, tylko teraz rodzice są w domu, nie ma jak drzeć mordy.
No to nie możesz robić kontentu wtedy.
Teraz nie może.
A co za problem? Przy rodzicach nie można?
No nie za bardzo, wiesz.
Czemu?
Dostaniesz bonusa.
Jak będzie taki jeden spokojniejszy odcinek.
No, tak na spokojnie, taki do wychillowania się
Tak, do obiadu z rodziną.
Ta, niger, niger.
Ej, bo wpadłem w piłę i się zabiłem.
Dobra, biorę, wywalam friendly fire, żebyśmy się nie zabili przypadkiem.
Kurde. A taki był plan, taki był plan.
Cały serwer dalej.
Bartek, zepsułeś mi cały plan.
L. Było zrobić lepszy plan.
Plan... No chłopie, trzeba było mi zostać friendly fire. Mati by się nakopał, a ja bym potem podszedł i go okradł. <laughs>
Nie, byś go nie odkrył, bo jesteś idiotą jebanym i... Nie. Skibidi toilet.
Tak?
Tak.
Patera.
W sumie teraz chyba będzie... Nie, nie możesz mnie nadal zabić, bo jest friendly fire. Ej, dobra, robimy duela. Duel.
Nie, bo ja mam rudy.
My możemy anala zrobić. Jak chcesz.
Mateusz, ja ci podaruję prezent. Chcesz prezent? Chcesz prezent?
Daj mu dynamit. Allah Akbar.
Trzymaj prezent.
Co zrobił?
Węgiel. Bierz węgiel.
Pierdol się z tym. Ja chcę.
Sprzedasz sego debilu potem. Ja chcę ci pomóc. Jesteś miły.
Piątek. Piątek wielkanocny?
Czy z tornado
Gdzie można piw-paw kupić? Do chuj, pytam się.
W Gunsmithie.
w sklepie.
A gdzie jest Gunsmith?
Tu. Tu.
Jest Henryk?
No ty jesteś głupi.
102 metry!
<laughs> <laughs> Ale cię chłop przeleciał 102 metry.
Tak. No.
Ej, koledzy, bo ja spadłem.
Tu masz. Tu.
Mieszkam pod mostem.
Nie.
O, dzięki.
Pokaż. Pokaż tam towary.
Pokażę. Co to się dzieje? Ej, Bartek, przyjdź tu.
Czemu?
Przyjdź tu, to pilne.
Dobra.
Szybko.
Nie dojdę tak szybko.
That's what she said.
Moonwalka robię koniem na blacie. Dzień dobry, co chce pan kupić?
Masz tak.
Jakaś konina?
Poproszę number 9.
Pa, pip, pip, pip. Milcz, dzień dobry, mnie to nie było.
Mateusz, tutaj.
Ej, bo mi się koń w dachu zbugował.
No to szybko.
Co się tu dzieje? To jest moja kopalnia, wywalę z mojej kopalni.
Nie, nie, nie.
Tak, tak, tak. O ty parówo denta.
To jest nasza kopalnia.
Co?
Zagraj na 5, dawaj, no.
Bartek, czwórka, czwórka, czwórka. To jest ten wasz drill. Dawaj, graj dalej. Graj dalej, no.
Absolute Cinema.
Chodź, oddam ci to. Nie da się.
Mówiłeś, kurwa, że się da.
No bo myślałem, że się da, że to twoje było, a to było moje. Nie da się. <laughs> No, zamknij mordę.
Siadaj. <laughs> Siadasz, jedziesz w swoim.
Dobra, jadę z tobą.
Strzela!
No to pozwól mi wsiąść na twojego konia.
A.
I czemu ja czekoladowy jestem w tej grze?
<laughs> No bo się wybrałeś taki.
Ty właśnie <laughs> urodziłeś.
Siadaj. Jedziemy.
Dobra, drive by, drive by.
Jedź na niego.
To jest to wasze Monte Cassino?
<laughs> Odbiliśmy ten klasztor benedyktynów. Ja mogę cię złapać? Nie mogę. Kolega jest za nami. Zrzuciłeś mnie, ty idioto!
Gdzie ty poleciałeś?
Dostał! Leży!
Nie, że...
A się zsunął!
Ale leży, że nie żyje, czy leży, że a, nie żyje.
Leży, leży.
A.
A się spadł. Po, jaka O, dostałem!
O, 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 o.
A pokazać ci magiczną sztuczkę? To się nigdy nie znudzi.
Kto chce piwo korzenne?
<laughs> Serio?
Piwo korzenne?
A no...
Root beer.
Hello?
Chcesz piwo korzenne?
No chcę.
No. Dawaj, dawaj, kurwa, hajs.
Zapłacę ci.
Posiłek chcesz? Chcesz pierdalać?
Nie, dziękuję.
Głodny jesteś?
Nie, dziękuję, już idę.
Pierdalaj, ci mówię. Żryj.
Ale on żre koperek.
Kurwa, bo cię będę gonić i pierdolę.
A patrz, a wskocz w to.
No dobra. O.
<laughs> Jeszcze raz, jeszcze raz.
Dobra.
Ja robię tego, napad. Jak chcecie, nie bijcie, dobra?
Dobra, zamorduję cię.
Jak dziewczyny wchodzą w związki dla fabuły, to my raz jak zrobimy przejęcie terytorium dla fabuły, to się nic nie stanie.
No way.
Tylko zrobię sobie skok na pociąg, dobra?
Spoko.
<laughs> Spoko. A tam tak, luźna sobota, tak? O mnie. Za Alive jest 299, a za Dead mnie jest 119.
Nie, nie ma to jak patrzeć na swój własny ten
<laughs> Bez kitu, a to już jest taka sława, chłopie.
wanted poster.
Ja piszę dwa razy na jednym budynku. To jest taka sława już.
Pan jestem. Mamo, mamo, pan jestem sławny.
Bez kitu, o, tutaj też jestem sławny. A ja sprawdzam, czy ja mogę kaucję jakąś zapłacić.
Tribal Forest.
Jeszcze na komendzie. Bo to jest dziwne. Te, a co jakbym teraz się stał szeryfem?
Ta. Od zera do bohatera.